Dzień dobry, witam Państwa, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Chcielibyśmy Państwa poinformować, że łączymy siły i meldujemy się w drugiej turze. Będziemy walczyć razem o zwycięstwo. Chciałbym Państwu powiedzieć, że w tych wyborach będę popierał Arkadiusza Wiśniewskiego na prezydenta miasta Opola z dwóch powodów. Otóż po pierwsze, Szanowni Państwo, grozi Opolu albo Garbowski, albo Jarmuziewicz, czyli dżuma i cholera. W związku z tym my, ktoś musiał wykonać krok do tyłu, żeby wywalczyć lepszą przyszłość dla naszego miasta i w związku z tym postanowiłem zrobić taki krok. To po pierwsze, ale druga moja motywacja jest, myślę, ważniejsza. To znaczy Arkadiusz Wiśniewski jest osobą, która udowodniła, że potrafi, że, że, że potrafi um, ściągać inwestorów do naszego miasta, tworzyć nowe miejsca pracy. I to jest wizja Opola, która koresponduje z tym, o czym ja zawsze mówiłem, o czym ja zawsze marzyłem. I, i, I to jest drugi powód, dla którego, drugi główny powód, dla którego będę popierał Arkadiusza Wiśniewskiego. Otóż, Szanowni Państwo, w tych wyborach będziemy, mieszkańcy Opola dokonają de facto wyboru pomiędzy tym, jakie Opole ma być. Czy Opole będzie miastem działania, czy Opole będzie miastem gadania. Uosobieniem miasta działania jest właśnie Arkadiusz Wiśniewski, który stworzył w Opolu ponad tysiąc miejsc pracy i może tą wizję konsekwentnie kontynuować, tak aby między innymi moi rówieśnicy nie musieli z tego miasta wyjeżdżać. Natomiast uosobieniem gadania jest pan Jarmuziewicz, pan Garbowski, którzy wiele obiecywali, a niewiele do tego miasta zrobili. Oni to jest takie chodzące, permanentne pustosłowie. Dlatego jeszcze raz mówię, mieszkańcy, mieszkańcy Opola, zadecydujcie, czy chcecie miasto działania, czy chcecie gadania. Ba- czy chcecie miasto gadania. Bardzo proszę wszystkich swoich wyborców, aby w listopadzie zagłosowali na Arkadiusza Wiśniewskiego.
Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie. Opole potrzebuje zdecydowanego gospodarza, menedżera, który nie będzie bał się trudnych decyzji, menedżera, który będzie umiał podejmować skuteczne, dobre dla miasta decyzje. Opole potrzebuje takiej osoby, która z całym zaangażowaniem, z całą swoją siłą, całym swoim doświadczeniem będzie pracowała na rzecz jego mieszkańców. Jestem osobą, która ma odpowiednie kwalifikacje, żeby taką osobą być. Jestem osobą wykształconą, mam studia menedżerskie ukończone. Jestem osobą, która dwanaście lat brała udział w zarządzaniu samorządem, w kreowaniu polityki samorządowej. Jestem osobą, która również pracowała w jednym z najważniejszych środowisk w Opolu, środowisku akademickim, jako wykładowca akademicki. Jestem osobą, która z należytą determinacją, z należytym przekonaniem jest w stanie zmienić pozytywnie myślenie o Opolu, wprowadzić zmianę pokoleniową w myśleniu o Opolu. Do tego potrzeba dobrego gospodarza, menedżera, którym się czuję. Udowodniłem to w praktyce. Moje trzy lata w ratuszu to czas pozytywnych zmian dla Opola. To nowe miejsca pracy, ale to również wypożyczalnie rowerów, to nowe autobusy klimatyzowane, nowoczesne, to zmiany w przestrzeni miejskiej, publicznej, takie jak remont basenu, kąpieliska, przepraszam, przepraszam, takie jak Staw Barlickiego, takie jak Nadbrzeża Nadodrzańskie. To są te miejsca, które przez te trzy lata przeszły ogromną metamorfozę. Chcę te zmiany kontynuować, chcę z powrotem wrócić do możliwości kreowania pozytywnego obrazu miasta, do tego, aby rzeczywiście młodych ludzi zatrzymywać w Opolu, do tego, aby dziadkowie, babcie nie widzieli swoich wnuków raz na pół roku, raz na rok, bo przebywają one za granicą. To jest bardzo, bardzo ważne. Jednocześnie potrzebuję do tego dobrej, mocnej kadry. Taka kadra już jest. Grozi nam, że pojawi się nowa miotła partyjna w ratuszu, wymiecie. Urzędnicy dzwonią do mnie, mówią, że są przerażeni, słyszą o czarnych listach ludzi do zwolnienia po wygranej jednej bądź drugiej partii. Ja się na to nie godzę. Mamy wykwalifikowanych specjalistów, możemy mieć dobrego gospodarza jako lidera, możemy mieć lepsze Opole. To jest nasz cel. Jednocześnie chciałbym podziękować bardzo Patrykowi i całemu jego środowisku, bo poseł Jaki jest osobą rozpoznawalną w mieście, jest osobą, która cieszy się dużym poparciem społecznym. Miał wielkie szanse na to, aby odegrać dużą rolę jako indywidualny kandydat w tych wyborach. Jednocześnie wiedząc o tym, jak ważne jest, aby w Opolu rzeczywiście nastąpiły pozytywne zmiany, potrafił się cofnąć krok, przekazać to poparcie na siebie, zrezygnować ze swoich ambicji po to, abyśmy wspólnie mogli zrealizować plan zwycięstwa, plan zwycięstwa Opola.